Dzień dobry, Justyna Postępska. Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku Compliance Update, w którym zajmiemy się normą I S O trzydzieści siedem tysięcy dwa, czyli normą, która reguluje kwestię, rusza kwestię sygnalistów, czyli temat bardzo, bardzo modny aktualnie i poruszany przez wiele instytucji, wielu prawników, generalnie bardzo medialny. Czym jest norma I S O trzydzieści siedem tysięcy dwa? To jest taki zbiór wytycznych dotyczących systemu zarządzania whistleblowingiem, whistleblowing, czyli zgłaszanie nieprawidłowości. Jest to norma, która jest pierwszą normą w pełni skoncentrowaną na zarządzaniu właśnie zgłaszaniem nieprawidłowości w jednostkach, bo nie tylko tutaj mówimy o firmach, ale także na przykład jednostkach publicznych. A generalnie ta norma skupia się i koncentruje na pomocy organizacjom, czyli właśnie firmom, jednostkom, tutaj się skupiamy głównie na przedsiębiorcach w naszym programie, pod pomocy w zakresie skonfiguracji, budowy, konfiguracji właściwego systemu zgłaszania i obsługi nieprawidłowości, takiego, który właśnie mógłby efektywnie obsługiwać takie zgłoszenia, które płyną do nas z firmy, od pracowników, kontrahentów, o tym także mówiliśmy już w naszych odcinkach poprzednich Compliance Update, i po to, by czerpać korzyści, by firma mogła czerpać korzyści właśnie z takiego, z posiadania takiego systemu w takiej perspektywie długoterminowej, bo tutaj należy sobie z tego zdać sprawę, że system zgłaszania nieprawidłowości to nie jest system, który powiedzmy zadziała szybko, może się tak zdarzyć, ale generalnie jest to jeden z elementów systemu compliance. Można powiedzieć, że system do zgłaszania nieprawidłowości, whistleblowing, sygnalista jest instrumentem compliance, jest jednym z instrumentów compliance. Co jeszcze możemy powiedzieć o tej normie? Norma nie jest podstawą do certyfikacji. O certyfikacji mówiliśmy w naszym poprzednim odcinku, jaka, jakie są jej rodzaje i które normy z zakresu compliance będą podlegać bądź podlegają już w chwili obecnej certyfikacji. Co znajdziemy w tej normie? W normie znajdziemy przede wszystkim może odpowiedzi, ale właściwie wskazówki na pytania, w jaki sposób wdrażać system do zgłaszania nieprawidłowości, między innymi w kontekście naszej, której zbliżającej się do wejścia w życie dyrektywy o ochronie sygnalistów, jak zarządzać takim systemem, jak oceniać jego efektywność, jak go utrzymywać i jak rozwijać właśnie taki efektywny system do zgłaszania nieprawidłowości, do informowania, informacji o naruszeniach w firmie.
I tutaj możemy powiedzieć, że norma I S O trzydzieści siedem tysięcy dwa posługuje się takim właśnie klasycznym modelem Deminga, o którym także wspominaliśmy już przy okazji innych naszych programów. Co norma określa, takie sedno tej normy z punktu widzenia przedsiębiorcy, firmy, która chciałaby wdrożyć system do zgłaszania nieprawidłowości. Przede wszystkim norma określa zakres niezbędnej ochrony sygnalisty, czyli osoby, która dokonuje zgłoszenia nieprawidłowości w przedsiębiorstwie, w jaki sposób utrzymywać system zgłaszania nieprawidłowości, zasady zarządzania takim systemem i zakres niezbędnej dokumentacji, audytów i szkoleń. I tutaj ten system, wzorcowy system zgłaszania nieprawidłowości zgodny z normą I S O trzydzieści siedem tysięcy dwa powinien zawierać identyfikację i zgłaszanie sytuacji dotyczących nieprawidłowości, ocenę otrzymanych zgłoszeń, czyli jak już to zgłoszenie do nas wpłynie do firmy, osoby, komórki odpowiedzialne za dokonanie oceny takiego zgłoszenia, sposoby rozwiązywania problemów dotyczących nieprawidłowości, sposoby zakańczania spraw, których dotyczy dane zgłoszenie, sposoby ochrony osób zgłaszających oraz innych osób, których mo-, które mogłyby być narażone na działania odwetowe. I tutaj, tak jak wskazałam, na razie nie planuje się, by ta norma była certyfikowalna, jednakże takie stosowanie się przez firmę, przez przedsiębiorcę do jej wytycznych będzie stanowić swoisty dowód takiej należytej staranności zarządu, rady nadzorczej, przedsiębiorstwa, firmy. I tutaj będzie tak, taką dawać może nie gwarancję, ale pewnego rodzaju właśnie dowód na to, że ta, ten system zgłaszania nieprawidłowości, system ochrony sygnalistów, który wdrożyliśmy w firmie, umożliwia skuteczne i wczesne wykrywanie nadużyć w naszej firmie. Oczywiście, tak jak wskazałam, norma będzie mieć zastosowanie, ma zastosowanie zarówno do przedsiębiorców, jak i instytucji i tutaj niezależnie od sektora, niezależnie od wielkości i rodzaju tej firmy, więc tutaj niezależnie od tego, czy już jesteśmy objęci jako firma obowiązkiem do wdrażania dyrektywy o ochronie sygnalistów, czy nie, no taką normę w zakresie ochrony sygnalistów, normę I S O trzydzieści siedem tysięcy dwa możemy sobie wdrożyć zgodnie z jej postanowieniami. Serdecznie dziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejny odcinek Compliance Update, który już za tydzień. Dziękuję.